Witam was, o kurde, się przestraszyłem pitbullka. Witam was, umiłowani moi, na kolejnym motoflogu mojego kanału Tomjaga. Eee, widzicie, jaka jest pogoda? Pogoda jest super, pogoda jest super. Dzisiaj niedziela, niedziela siedemnastego, siedemnastego marca Anno Domini dwa tysiące dziewiętnaście. Dzisiaj wraz z małżonką postanowiliśmy się przejechać, zrobić parę kilometrów, może osiągnąć ten pułap konieczności zrobienia pierwszego serwisu. E, przy okazji odwiedzić fajne miejsca, przede wszystkim jedno fajne miejsce, czyli upiec jak zawsze na jednym ogniu parę tych pieczeni, czy jak to się mówi, upiec, no dobrze. Więc także jadę. Eee, naprawdę pogoda jest super. Może nie jest, nie jest rewelacyjnie, rewelacyjnie ciepło, znaczy ciepło, no nie ma takich aż stuprocentowych rewelacji, bo nie byłbym Polakiem, jakbym nie pomarudził, bo, bo, bo tak naprawdę się kamera mi rusza. Tak naprawdę jest parę takich, jakby to powiedzieć, mankamentów dzisiejszego dnia. Przede wszystkim bardzo mocny wiatr. No ale no cóż, wieje tu już od paru, paru dni e, i tak nas oszczędziła, e, oszczędziło to wietrzysko, bo, bo, bo generalnie strat żadnych nie mamy, cały czas prąd mieliśmy w mojej tutaj okolicy. Co prawda były jakieś tam zaniki gdzieś tutaj po, po ościennych miejscowościach, ale my akurat nie odczuliśmy tego na własnej skórze, więc generalnie bardzo, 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 bardzo fajnie jest. Także podróżujemy sobie w stronę, w stronę tam pewnego celu, ale zanim do tego celu będziemy się udawali, tak naprawdę muszę pe- pewną rzecz zrobić, którą mi tutaj generalnie, o której mi generalnie przypomniał e, Piniu. Dziękuję ci, bo ja powiem szczerze, że zawsze o tym zapominam. Dlatego też może jeździłem tak na kwadratowo na ostatnim, tak ostatniej jeździe. E, po prostu najprawdopodobniej przypadki, e, przyczyną mojego takiego złego jeżdżenia mogło być złe, e, złe, złe, o, kamera mi się strasznie rusza, e, złe ciśnienie w oponach. Niestety nie mam możliwości takiej stuprocentowej weryfikacji samemu w domu, e, więc postanowiłem udać się na stację benzynową. Ja wiem, że te aparaty to też nie są tak na sto procent wiarygodne, ale na pewno więcej wiarygodne niż taki kompresorek ala domowy, który tam będzie pompował, kuźwa, i ta wskazówka będzie drgała z takimi jakimiś, nie wiem jakimi tutaj tymi. No zależy mi na tym, żeby to ciśnienie było w miarę, w miarę mm, yy, które napompuje dookoła, zbliżone do tego, co, co ma być. No tak, jakby ktoś się pytał, według że instrukcji, o właśnie, czujecie chyba ten wiatr, ciśnienie zalecane to tutaj jest w Yamasze dwa dwadzieścia pięć przód, dwa pięćdziesiąt tył, bez względu czy jeździmy solo, czy jeździmy dwie osoby. Tak bynajmniej taka informacja jest. I czy jazda jest szybka, czy nic, yy, czy wolna. No ja to zazwyczaj tak, znacie moje umiejętności, moje, moje, jak to się nazywa, te, no jeżdżę, jeżdżę, jak to się nazywa, z prędkościami zbliżonymi do tych dozwolonych, więc, więc zdarza mi się od czasu do czasu tam prze, yy, przejechać troszeczkę szybciej niż, niż wolno, ale staram się po prostu nie przesadzać z tymi prędkościami. Także na chwilę obecną e, chyba zakończę tą, e, tą, ten pierwszy jakiś taki, e, mm, jakby to powiedzieć, e, e, pierwsze na moje wejście na, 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 na dzisiejszej nagrywce. Jak coś tego będziemy, będziemy się meldować za momencik. Nie ukrywam, że zgubiłem jedną z baterii, nie mogę jej znaleźć i generalnie dzisiaj, dzisiejszą jazdę będę próbował, jak to się nazywa, zrobić na, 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 na tym, co mam, czyli po prostu na jednej baterii, co, co, no, co wiąże się z tym, że, że trzeba troszeczkę ją oszczędzać. Tak naprawdę yy, kamera Sony H D R A S dwadzieścia to tak przy tej rozdzielczości na, na maksa filmuje. Yy, no to, to, to gwarantuje nam tutaj gdzieś około kuźwa, no godziny tak naprawdę nagrywania, może troszeczkę więcej. No, jeszcze mam na tej baterii, bo akurat zgubiłem oryginał i mam, mam jak to się nazywa, zamiennik, więc, więc ten zamiennik mimo yy, deklarowanej, mimo deklarowanej na, na, na opakowaniu większej <laughs> pojemności niż, niż, niż jest oryginał, O M-owa bateria, yy, filmuje generalnie krócej. No nie wiem, no w takim razie wiadomo jak to jest z tymi chińskimi czy to podróbami. Chociaż taka prawda, że i tak ta bateria Sony oryginalna też produkowana w tym kraju była. Także na razie kończę. Do zobaczenia za momencik już po pompowaniu koła. Pa! Lampka się świeci.
Także umiłowani moi, z mojego pompowania na razie nici, ponieważ awaria kompresora. No. Także na razie nie napompujemy. Muszę założyć porządnie rękawiczki, żebym nie narzekał. Zastanawiam się nad zakupem innych, bo te są dupowate trochę. Czyli kurtka jest tak naprawdę dupowata, bo ma takie rękawy nie ni tu, ni tam. Jak to kolega Kowal powiedział, że trzeba wspierać polski przemysł, eee, polską gospodarkę. Tak i ja chciałem to czynić, ale projektant powyższych rękawów w tej kurce nie brał pod uwagę, że ktoś będzie jeździł chyba w rękawiczkach w niej. Także ani nie założyć tych rękawiczek pod spód, ani tak naprawdę nie można ich założyć na, na wierzchu, bo rękawy są, końcówki są tak sztywne, że jest, że jest ciężko cokolwiek tutaj z nimi robić. Także wracamy się w stronę naszego celu, e, który mamy zamiar osiągnąć w dniu dzisiejszym. Kierujemy się w stronę Świdnicy. Także e, tak to wygląda. E, na jednym z motovlogów może taki, e, może tak opowiem, e, bo się kolega pytał, Sebastian, e, co sądzę na temat kasku, który mam na sobie. Więc kask, który mam na sobie, w skali od jeden do dziesięciu oceniam na sześć. Hmm, może to taka niska ocena, ale generalnie no, muszę powiedzieć w miarę obiektywną prawdę, bynajmniej moje odczucia takie, nie, że kuźwa kupujcie wszyscy Nolana sto kreska pięć. Także kask naprawdę wygląda kozacko. Kask, który jest naprawdę wygodny, bo tutaj bynajmniej taka, taka krótka jazda to jest wygodny.
Wentylacja na chwilę obecną na, przy takiej pogodzie działa poprawnie. Czuję, że po prostu coś wieje i na górnym wlocie, i na wlocie dolnym, bo muszę się przyznać, że jadąc właśnie tak wolno, yy, to czuję, że mi jest ciepło, mimo tego, że tak naprawdę zaraz wam powiem, ile jest stopni. osiemdziesiąt jeden, silnik się ładnie dogrzał. Jest szesnaście stopni na dworze, więc ciepło. Podobno to y, dzisiaj zapowiadane maksimum, jakie miało być dzisiejszego dnia, a mamy godzinę y, dziesiątą pięćdziesiąt jeden, bo tutaj zegarek mam nieprzestawiony. Jak mówię, nie będę przestawiał, bo i tak niedługo będziemy znowu mm, się zmieniać czasem, więc, więc po co mi to, ja sobie po prostu tą godzinę mm, po prostu y, w, w pamięci w pamięci skoryguję. Także odejmę. Więc tak to, tak to wygląda, więc, więc tu jest z tym super. No wadą jego jest to, że jest to dość ciężki kask. Muszę się przyznać, że to jest najcięższy kask, jaki miałem od czasu, kiedy jeździłem ProBiker, też szczękówka, bo K X bodajże dwa albo trzy. Ten kask naprawdę dużo ważył. Tak naprawdę to był mój pierwszy porządny kask, który w życiu miałem, ten ProBiker, czy uważałem, że on jest porządny. Także, yy, także tak to yy, wyglądało. Yy, yy, co jeszcze nie mogę powiedzieć? No, no to jest wadą. No i kask niestety do takich super cichych nie należy. Yy, jest w nim, mimo tej wysokiej szyby, nie wiem nawet jak się ułożę przy, przy samym, przy samej szybie, i tak jest w nim dość, dość głośno. No jego zaletą też jest to, że jest biały, no, no ale to wiadomo, to można kupić kask i mi zależało, żeby był to kask właśnie w kolorze takim, który mi, który mi to gwarantuje, że się nie będzie na słońcu nagrzewał. Czy kupiłbym go drugi raz? No nie wiem, chyba tak, bo, bo generalnie mimo tak niskiej oceny mm, kask mi się bardzo, bardzo podoba. Niskiej, no po prostu przeciętnej oceny. O, to nie jest niska, to jest przeciętna ocena.
Także taka jest moja ocena y, powyższego, powyższego kasku. E, może coś o z, z wykonaniu jego, no naprawdę jest wykonany super, jest, widzę, z dobrych materiałów, ładnie się wszystko układa. E, blenda, e, blenda się fajnie zamyka, bo tu jest blenda z taką możliwością regulacji wysokości, więc, więc to jest, e, to jest naprawdę in plus, bo niektórzy mają większy nos, niektórzy mają nos krótszy, więc, więc tutaj to jest na, na plus. Eee, fajnie się też ta blenda, e, jak to się nazywa, ją odblokowywuje, czyli ją się chowa, czyli po prostu wciskając guzik ona się pstrykiem chowa. Mm, tak, tak, tak po prostu automatycznie na sprężycę chowa. Trochę się obawiam, czy jak długo to wytrzyma. No niby tutaj gwarancji jest dwa lata, chociaż gdzieś tam doczytałem, że Nolan gwarantuje pięć lat gwarancji, więc, więc nie wiem, jaka jest naprawdę ta, ta gwarancja tego Nolana. Na stronie Nolana lakoniczne informacje, tak naprawdę nawet nie można zarejestrować tego kasku, a może wy wiecie, jak ewentualnie się dostać do, do jakiejś rejestracji, bo generalnie we wszystkich takich e, szanujących się e, firmach zajmujących się sprzedażą kasków, czy producentach kasków, zazwyczaj jest taka e, możliwość, żeby sobie zarejestrować swój kask. Taka sytuacja dotyczy przykładowo e, kasku Schuberth, no chyba Shoeia też. A tutaj po prostu kask jest taki anonimowy, czyli po prostu nie ma jakiejś tutaj możliwości czegokolwiek z tym kaskiem zrobienia. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o, o użytkowanie na chwilę obecną po e, tak naprawdę przejechaniu w nim stu kilometrów może tak, no ponad sto kilometrów, bo już tam kiedyś sobie patrzyłem dziewięćdziesiąt siedem kilometrów i dzisiaj tych parę kilometrów zrobię. Wieje, no prawda jest taka, że wieje mi niemiłosiernie, zresztą aż mm, można powiedzieć, że aż mnie tak z motocy... czuję taki e, dyskomfort, jakby mnie z tego motocykla zaraz ściągnąć chciało. Jeszcze te wiatry boczne. Tak może byłoby przyjemnie. Mm, o, Ela mi ochrzciła znowu yy, kask, ja się śmieję. No też powiedziała, że bardzo gwałtownie hamuje. Zresztą można to ocenić, nie? Czy to jest gwałtowne hamowanie, ale rzeczywiście jak ktoś śpi z tyłu, muszę chyba podkręcić obroty, to wtedy będzie yy, będzie głowa leci. <laughs> Dobrze, że co innego ci nie leci. Yy, także oj, ktoś się, ktoś się nie mieścił na swojej stronie. Także tak to wygląda, bynajmniej jeżeli chodzi o użytkowanie Użytkowanie Nolana, to jest taka moja pierwsza ocena. No może ktoś powie, że bardzo go surowo oceniam, ale prawda jest taka, że trzeba powiedzieć o wadach i o zaletach. No, nie wszystko złoto, co się świeci, nie zawsze ma się to, co się chce, bo ja też bym chciał. Ja bym bardzo chciał Shoeia, ale jak go ubrałem na głowę, to tak mi kurde cisnął, że no niestety. A Schuberth też chyba na moją głowę nie jest, bo, bo mimo tego, że naprawdę to jest cichy kask, ale ja prawda, no, no yy, takie mikro, mikro uciski, jakie po prostu powodował mnie Schuberth, yy, odbijały się przy dłuższej jeździe, po prostu się nie dało jeździć. Yy, zobaczymy, jak dzisiaj się spisze Nolan na, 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 w ciągu, w ciągu tej przejażdżki. Będzie to przejażdżka no, na pewno dłuższa niż godzinę, więc, więc myślę, że tutaj po prostu będę mógł go tak naprawdę y, ocenić. Czy ocena pójdzie w górę, czy pójdzie w dół, no to zobaczymy, bo sam jestem ciekawy. Na razie ma u mnie sześć. Także tak to wygląda. O, pierwszy motocykielek. Także mieliśmy dzisiaj pierwszego kolegę na drodze, którego mogłem pozdrowić yy, zgodnie ze zwyczajem, wyciągniętą ręką w górę, bo ja tak właśnie wyciągam tą rękę w górę, niektórzy w bok, niektórzy w dół, niektórzy nogą się witają, kiwnięciem głowy, więc zawsze jest miło się przywitać, tak to jest. Piękne krajobrazy, piękna pogoda, szesnaście stopni nadal się temperatura utrzymuje, nie wiem, czy widzicie na zegarze, więc tak to wygląda. Na ostatniej nagrywce pozwoliłem sobie mm, przy, mm, przy, jak to się mówi, <laughs> przymglić licznik, ponieważ nieznacznie przekroczyłem dozwoloną prędkość i nie chciałbym słyszeć, jaki ze mnie kierowca, bo już takie <laughs> miałem raz takie, takie, takie yy, odzewy na forum, że ktoś widział, jaki to ze mnie kierowca. Ale albowiem powiadam wam, niech ci, co są bez grzechu, rzucą we mnie kamieniem. Czy naprawdę wszyscy jeździmy tak przepisowo? No, może i są szeryfowie, którzy potrafią tak jeździć przepisowo. Ja staram się jeździć przepisowo, ale też nie chcę szeryfować, więc, więc jeżeli jadę przepisowo, a widzę, że ktoś mnie ma zamiar wyprzedzić, to albo zjadę i ujmę gazu. Nie, nie blokuję.
Nie, nie, nie robię jakichś takich dziwnych sztuczek, no. Bynajmniej jak jadę motocyklem. Samochodem niekiedy tam jakieś tam złośliwości się odzywają, no ale człowiek jest tylko człowiekiem. Także tak to wygląda. Na chwileczkę. No, myślałem, że ktoś tu leży. Właśnie teraz było sprzątanie świata, sprzątanie rowów. Worki leżą. Worki to już leżą gdzieś około tygodnia. I nie wiem, na co czekają. No chyba, żeby się kuźwa całkiem rozpruła, bo wiatr gdzieś zaniósł gdzieś dalej. Żeby nie musieli ich po prostu ładować, bo to tak nie rozumiem dla mnie, bo dla mnie to jest bez sensu, żeby, żeby kogoś wysłać, kto się naprawdę musi napracować, żeby ten, te śmieci pozbierać. I żeby zama-, za, o, tutaj trzeba uważać, piasek, o, żona mnie ścisnęła udami. Żeby, żeby od razu pozbierać to, to czeka się, nie wiem, yy, po co, dlaczego. Już wiedziałem, tu raz jechałem, to musiałem stanąć i worek ściągnąć z drogi rano jadąc. No ale no cóż, no. Różne są techniki, no tutaj taka technika na maniany. Będzie co będzie. Także na chwilę obecną to zakończę nagrywanie, dojeżdżamy do Wambierzyc. No i za moment będę filmował gdzieś tam z trasy. Na razie, pa.